Witam, w dzisiejszym odcinku pokażę nasz najświeższy zakup 7240. Tutaj mamy 7240. Jest u nas najkrócej, zrobił u nas około tam z 200 godzin. Został rozpołowiony w celu takiego przeglądu. Co to będziemy w nim robić? Będzie wymieniony tłumik drgań, uszczelnienie będzie silnika. Tak, przyjdzie tutaj nowy uszczelniacz na wał korbowy. Miska jest zdjęta, pod miską też będzie uszczelniacz. Tu zrobimy simmering, tu zrobimy uszczelnienie. Na tym łączniku dwie takie uszczelki. Simmering tu przyjdzie. W tej chwili ciągnik pokazuje, że ma 8000 na liczniku. Czy to jest 18 czy 8? Wygląda na to, że ciągnik nie był rozkręcany, że wszystkie śruby były oryginalnie poskręcane. Czyli tłumik drgań jest od nowości w tym ciągniku najprawdopodobniej. A jest on w stanie takim. Tak on wygląda. Tu mam do porównania tłumik drgań, który był w tym, co jest na skrzynia była robiona w 7210. Też tam był ciągnik, nie był rozkręcany. Pierwszy raz żeśmy go rozkręcili. Tak wyglądała tam sprężyna. Dla porównania, tamten ciągnik jest mocy 170 koni. Ten ciągnik 7240 to ma chyba 240 albo 250 koni, jakoś tak. Tłumik wygląda na bardzo dobrym stanie jest. Tu mi się wydaje, że jest data. Jest 95, maj 30. Tak by to wyglądało. Także ten tłumik jest oryginalny. Co możemy z tego wnioskować? Że ten ciągnik dużo nie pracował najprawdopodobniej, skoro ma większą moc. Nie był rozkręcany. Także wskazywałoby na to, że ten ciągnik ma 8000 godzin, tak mi się wydaje, bo porównując teraz tutaj ten wałek, tutaj nie ma żadnych luzów. Tutaj na tym wałku piastka też nie ma luzów. Jest ta jakby mało zużyta. Tu nie było rozkręcane. Jedyne tutaj mi się nie podoba, że chyba miska była odkręcana, bo na rogach pod uszczelką, tak jak widzimy, tutaj był dawany silikon, tu na rogach był dawany i tutaj, nie? To na pewno nie jest oryginalne. To ta miska była odkręcana. Jeżeli chodzi o głowicę, to ciężko mi jest stwierdzić, no ale wygląda, że wszystko jest oryginalne, że raczej nie była odkręcana. Tutaj jak widzimy, no kolektor też nie jest nie wiadomo jak wypalony, bo widziałem bardziej wypalone kolektory, także Tutaj zobaczmy, jak wygląda w środku, gdzie przychodzi chłodnica i płyn. Tu przychodzi chłodnica oleju i tak wygląda w środku. Nie ma żadnej korozji, nic, wszystko jest ładne, zdrowe. Tutaj był wyciek, to jest się w każdym modelu zdarza pod oleju, spod tej chłodnicy oleju. Tu wymieniamy uszczelki. Tutaj łącznik od spływu turbosprężarki też będzie wymieniony. Tutaj zdejmiemy intercooler i będą też wtryski wymienione, bo też nie były wymieniane. Tak to wygląda. Tu być może głowica była ściągana, bo ten uchwyt był inaczej przykręcony, raz jest poprawiony od głowicy, ale był on tak bokiem, tak jakby go źle zakręcili. No trudno mi jest powiedzieć. Ale ogólnie silnik jest zdrowy, nie ma przedmuchów, trzyma ciśnienie. Dobrze pracuje, mówię, no 200 godzin nas zrobił. Tylko trzeba wtryski wymienić. No pójdzie też nowa pompa wody. Nowa pompa wody, pójdzie pasek, alternator sprawdzimy. No jeszcze jest plan, żeby zrobić uszczelniacz z przodu na wale, ale to zobaczymy, bo to jest na wierzchu. Jak nam starczy czasu, to będziemy to robić, ale w tej chwili musimy się tutaj tym zająć. Co tu widać? Jeszcze o tym ciągniku jaka historia. Najprawdopodobniej ten ciągnik był spalony. Tył ciągnika był spalony, ponieważ w kabinie jest tam tapicerka zrobiona, ktoś to przerabiał. Tutaj nie ma oryginalnego zbiornika z tyłu, tylko bo tu był plastikowy. Jest zbiornik od ciężarówki dorobiony. Tutaj mamy odpowietrznik skrzyni biegów, zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Po prostu ten odpowietrznik też został spalony. To wyglądało, jakby tutaj był jakiś pożar z tyłu ciągnika. Być może przez to on długo stał, zanim tutaj trafił do Polski. To tak wygląda. Przewody też tutaj powymieniali, hydrauliczne. Tak by też wyglądało, że może one się spaliły czy coś i musieli wymienić. Tak to wygląda. Ogólnie no nie ma z nim tragedii. O ile by miał naprawdę rzeczywiście ten przebieg 8000, to by było super, to była bardzo dobra informacja, bo jeszcze długo pojeździ. Tutaj wszystko jest oryginalne, nie ma wycieków na tych zwolnicach. Tak to wygląda. No cięgła są jakby nie są oryginalne, tu widać jedno jest inne, drugie jest inne. Coś tu kombinowali z tymi cięgłami. Tu przyjdzie jeszcze tak, uszczelnienie rozdzielaczy, to standardowo w każdym trzeba zrobić. Czyszczenie filtra. Jeszcze widać, że nie było tutaj nic robione, skrzynia nie była rozbierana. No widzę, przewody były wszystkie zakute. No to też zostawimy to wszystko, bo to już tak w miarę zdrowo wygląda. To zostanie.
Tak to wygląda. To tylko będzie zmiana oleju, zrobienie rozdzielacza, uszczelnienie silnika, tak jak mówiłem, z przodu, tutaj uszczelnienie, te przewody też wymienimy, to są jeszcze oryginalne. Tu też widać, że to jakby było troszkę przepalone, jakby tutaj też troszkę poszedł gdzieś płomień, bo to tak nie wygląda oryginalnie, jakby to było kopcone. No nie musiał się mocno spalić, ale tu góra kabiny trochę musiała się jednak moim zdaniem przyjarać, dlatego on pewnie długo stał. Pójdą nowe linki, to mamy wszystko kupione od biegów. Tu wymienimy też simmering, jest uszczelniacz, tutaj też jest uszczelniacz i na tym wymienimy tutaj uszczelniacz. Bo to są takie rzeczy, które wiem, że po pewnym czasie tutaj będziemy mieli wyciek. Tu widać już linka jest też od biegów, tak była zrobiona. To trzeba zrobić, żeby nie było z nim problemów podczas eksploatacji. No i ten ciągnik ma jeszcze dodatkowo jakąś pompę. Dokładnie tematu nie znam. To wygląda, jakby jakaś była pompa z silnikiem elektrycznym do wspomagania dodatkowo. No w tym ciągniku się bardzo lekko kręci kierownicą. Ale czy to działa, no to już tego tematu nie badałem. Tak to wszystko wygląda. No jest to, uważam, że trafiony zakup, bardzo dobra baza do odbudowy. Nie kosztował dużo, bo ciągnik został kupiony za 55 tysięcy z dowozem do nas. Tu teraz w niego to co tutaj dużo nie wsadzimy, bo tak uszczelnienie zrobimy tylko. I to najdroższe to będzie ten tłumik drgań skrętnych. Tu wymienimy ten właśnie tłumik drgań, tak jak widać. Nówka będzie, to jest w oryginale. Założymy. Będą wymienione wtryskiwacze. Tu pompa, wszystko zostaje. Odbudowa wizualna, taka zewnętrzna, to jest, szykuję to na zimę, bo w tym teraz nie zdążymy. Uszczelki tylko wymienimy w tylnej szybie. W tylnej szybie i w bocznej szybie przyjdzie uszczelka. No i lusterka będą przerobione pod sam dach, tak jak w wersji Pro, na nowe uchwyty. No uchwyty kupiłem takie zamienniki. Ale dobrze, dobrze wykonane są. Oryginalny dosyć drogi, a te są chyba po 400 zł brutto. Tu jest takie same mocowanie jak w oryginalnych, także będą prawie wyglądały jak oryginał. I zamiennik Bepko. Ciągnik będzie robił w transporcie, to musi mieć dobre lusterka. Tak widać, tutaj dach został rzucony. No i jeszcze będzie zrobiona klimatyzacja, bo tutaj był problem z klimatyzacją i z dmuchawą. To takie rzeczy, które musimy zrobić. Plan jest taki, że ciągnik pójdzie na żniwa do transportu, żeby go sprawdzić.
Później może jakaś talerzówka, nie talerzówka, zobaczymy. Ale głównie te ciągniki szykuję do zbioru ziemniaków do transportu, bo dwa u nas chodzą w kombajnie, a cztery w transporcie. Opony ma takie, jak tu widać. Straszny jest stan tych opon, ale mam już kupione nowe, zaraz pokażę. Przód jest tutaj jeszcze taki w miarę, no jeszcze tam ze dwa sezony pochodzi, może i dłużej. Nie ma tragedii, no przedni tu w tym ciągniku był. Jeżeli chodzi o most, to też jest w takim dobrym stanie. Na stworzniu prawie, że nie ma luzów. Tam ewentualnie jakieś uszczelnienia, ale to już chyba zostawimy na następny sezon, bo nie zdążymy tego zrobić. A tutaj dla przykładu jest 7250, który jest najdłużej u nas. W nim żeśmy tutaj wyjęli silnik, bo tam jest problem z tym wyciekiem płynu spod głowicy. Będzie dawany do planowania. I dla przykładu tak, tutaj, zobaczcie, tu już taki jaki jest luz w tym ciągniku, nie? On już tutaj zrobił dużo godzin. Ja myślę, że on ma 26 tysięcy gdzieś. Na pewno. Na pewno ma więcej niż tamten. Piastka też się kołysze, nie? W tamtym się nie kołysze piastka, znaczy, że jest mniejszy przebieg. Na pewno mniejszy jest. Tak to wygląda. No jak rozpoławiamy i załóżmy, to tak, klimy nie spuszczamy, tylko wszystko idzie na bok sobie odstawiamy, tak jak widać. Na bok odstawiamy, tutaj wszystko jest, klima jest cała niespuszczona i później trzeba to wszystko z powrotem zamontować. Tutaj sobie leżą wszystkie graty od niego. Tak jak widać. Zobaczcie na wydech. Wydech był kupiony, ja go kupiłem, w sumie nowy był u nas. Jak ciągnik przyszedł, to kupiłem nowy wydech, ale już widać, że to 72,50 to jednak temperatura jest dosyć duża. I już tam się przegrzewa, nie? Już ten. A tutaj mam te oponki, dzisiaj przyszły do niego. 710 na 70 R38. Zobaczcie, to będzie do 7240. Będziemy montować. To jest Alliance, typ bieżnika Agristar 2. Nośność opony 172D. Także fajne oponki. No i dodatkowo tutaj zrobimy oświetlenie LEDowe, dlatego żeby po prostu oszczędzić prądu i przewody, żeby nie były obciążone przekaźniki. To robię w każdym tym ciągniku, bo tu wiadomo już jest, styki już mogą nie stykać dobrze, instalacja jest już stara. To oświetlenie dużo zmniejsza pobór prądu i się sprawdza. Tu widać, ktoś wsadził żarówki za mocne i przegrzały się lampy po prostu. Za duże żarówki są wsadzone.
Jest to bardzo dobra baza do odbudowy. Widać po nim, że może wizualnie on jest taki jakby długo stał i za ładnie nie wygląda, ale technicznie, tak jak tutaj żeśmy zobaczyli po tym wałku, że tutaj praktycznie nic nie ma luzu, wszystko jest dobrze. Tutaj na wpustach też jest elegancko. Widziałem gorsze wałki. Tu też nie ma luzu. No i ten tłumik, który jest w takim stanie, a nic nie, żeśmy tak dokładnie się przyglądali przed rozbieraniem, że tutaj nie było nic ruszane. Śruby były tak jakby dokręcone fabrycznie. To wszystko było tak jakby fabryczne. Także akumulatory tutaj są jeszcze fabryczne, te gazowe. Jeszcze tam coś w nich było gazu, ale ja nie będę ich wymieniał, tylko te nabijemy. A to nabicie tych akumulatorów, jeżeli mamy oryginalne, to zobaczcie, tu jest przyłącze takie jak do kół. Także ja to a tu ciśnienie jest 9 barów powinno być. Także ja to nabijam na stacji wulkanizacyjnej. Koszt takiego nabicia to jest 25 zł, także to są grosze. A trzeba to zrobić. No gdy nie są szczelne, to należy je wymienić. To można tam kupić w zamienniku od 250 do 400 zł można kupić akumulator troszkę innej budowy, ale też spełnia zadanie. Także tutaj działamy z tym ciągnikiem dalej. No tam tylko trzeba było elektromagnes wymienić na rozruszniku, bo tam był problem też, że nie kręcił nam. Koło zamachowe, nie wiem, czy to będzie widać, zęby są idealne. No widać, że wszystko wskazuje na to, że ten ciągnik nie był bardzo intensywnie eksploatowany i na pewno nie ma zbyt dużego przebiegu. Tak jak tutaj wszystko przejrzymy. Są jeszcze oryginalne główki, tutaj nikt ten. Akurat na tamtym, bo ten siłownik żeśmy wymienili, bo miał przeciek. Te siłowniki też będziemy wyrobili, żeby nie było przecieków. Na sworzniu nie jest wybite. Także trafił nam się, uważam, że chyba jeden z lepszych egzemplarzy. Zaraz po tym czarnym. A nie po wyglądzie, no po prostu nic na to nie wskazywało, żeby on był w tak dobrym stanie technicznym, ale wygląd wizualny jest po prostu chyba najmniej kosztowny, jeżeli chodzi o odbudowę tego. A z czasem to pewnie zrobimy. No na razie szykujemy go tylko tyle, taki podstawowy przegląd, żeby on nam jeździł. Ogólnie ja tak robię, bo ja ciągniki szykuję na duże przebiegi i niezawodność, bo po prostu one mają u nas jeździć dużo. Dlatego tak robimy. Wiadomo, że jeżeli ktoś ma mniejsze gospodarstwo, mniej jeździ i taki ciągnik sobie kupi, to może sobie to wszystko robić stopniowo. Nie musi tak robić jak my, że wszystko musi być przejrzane, zrobione, żeby ten ciągnik nam po prostu nie stanął, gdy jest potrzebny.
Tak to wygląda. Jeśli chodzi o silnik, to tu sprawdzaliśmy. Nie wiem, czy będzie widać. Nie widać, żeby były jakieś tutaj korbowody odkręcane, ani stopy główne. Wszystko wygląda na fabryczne. Nic tutaj nie wygląda, żeby tutaj ktoś coś tutaj grzebał. Tutaj na osuszaczu klimatyzacji widać datę, że jest to 1 maja 2009 roku. Było coś tutaj robione, a z drugiej strony będzie podany przebieg. Tak jak tu widzimy, że to było robione na 6145 godzin. W tej chwili licznik pokazuje 8000 godzin. Jak myślicie, jaki ten ciągnik ma przebieg? Czy licznik się przekręcił, czy nie? Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.